Hej, jesteśmy The Coffee L P S i dzisiaj mamy śmieszny bardzo filmik.
To będzie taka komedia i miałyśmy zrobić cały kabaret, ale myślimy, że to wam wystarczy, bo na tym już się uśmiejecie.
Na pewno. My jak to pisałyśmy, to naprawdę ona płakała ze śmiechu.
Zaczynajmy. No.
Dobra.
Gdzie goście? Gdzie wszystko? Już miał być cały kościół przygotowany. O, gdzie ona? Za pół godziny mam kolejny ślub.
No nareszcie jesteś. Ile mogę na ciebie czekać?
W środku mszy.
Więc tak. Jak miałaś na imię? Anastazja. Aha, zapomniałem. Wybacz, przed chwilą miałem ślub kuri. Po prostu. Czy jak pan miał na imię? Yy, jakie miałem na brata na imię? O, Ronald. A, no tak, Ronald. Aha. A ja... O.
A ja jestem Zdzisław. Zdzisław? Zdzisław. Wiecie, ja miałem kiedyś takiego kolegę Zdzisława.
Cisza!
O, no dobra już. Czy bierzesz, jak ty się tam, tam nazywasz, jego za męża, czy za żonę, tam nie wiem już. Po mszy. Ej, słuchaj, jestem głodny, zamówię sobie pizzę.
Zamawiaj! Też jestem głodna.
Halo, pizza?
Do czego ty dzwonisz? Do ręki? Przyniosę ci telefon, głupku.
<laughs> Dobra.
Ktoś mi przerwać muzykę! Auć. Jak mogłeś mnie przewrócić? To nie ja! Tak, zawsze tak powtarzasz.
Nie wierzę, moja córka już bierze ślub. No wiem, dopiero co była taka mała, no i wiesz, ja ją trzymałem na rączkach. No i te buty sobie naprawdę kupiłaś? No sorry, że się ciebie nie zapytałam o zdanie, jakie sobie mam buty kupić. O, no weźcie dziewczyny, przestańcie, idę po szejka. Papa!
Shake jest tutaj!
Nie, tu jestem ja.
Ty jesteś Shake.
<laughs>
Tak masz na imię!
No dobrze, ale oni poszli po szejka do picia. No dobra, to na tym skończyliśmy, no.
Skąd wiesz?
No.
Na ubraniach.
Mm.
Masz ten telefon.
O, tu jesteś.
Halo, pizza.
Halo?
Chcę zamówić dużą pizzę.
Nie, nie zieloną. Dobra, pa. Ludzie, pizza będzie za pół godziny! Yeah! Romanie, jak śmiesz! Byliśmy już dwadzieścia lat po ślubie. Wychodzę.
Przewróciłem się znowu. Puh, jadłeś cebulę! Wybacz!
No nie no. Sama je zamówiła śledzie w cebuli, a teraz... Ups, wszystko teraz słychać. No, no kiedy ta pizza? Kiedy pizza? Kiedy pizza? Kiedy pizza? Dobra ludzie, kto zamówił pizzę, że jest teraz takie zamieszanie? No a kto? No ja, no Logan. O, Logan, bracie.
No jeszcze pizza! Wow.
Ej, ej, czekaj, co ty... Chodź. Mm.
Przywiozłam pizzę.
Mm. Mm. Mm.
To mam ci dać tą pizzę? Masz. Tylko trochę brzydka mi wyszła.
Daj numer telefonu.
Taka trochę zielona, nie?
Daj numer telefonu.
O, nawet w pizzerii nie można zjeść. Wynoszę się. Poczekaj! Au.
Zamieszkam w tym pudełku, jeżeli mi każesz, ale bądź moją żoną.
Nie. Jadę.
Gdzie? Jak ona miała? Ta moja żona, że niby...
Ej,
Ej, to nie ty byłaś moją żoną.
Jej. Nienawidzę cię.
Ale to nie ty byłaś moją żoną!
O!
Trudno, zostanie mi ta pizza. Moja pizza! Tak poza tym, bracie, to ta pizza jest moja, wiesz? Au, to nie ja ją rzuciłem. A weź sobie tą swoją pizzę, wiesz?
Oddawaj jednak. Nie, jednak nie.
<clears throat> Dobra, wezmę sobie tylko pudełko.
Dawaj mi.
Nie, pudełko też jest moje. A wcale, że nie!
Tak.
Kurde.
Dobra. A kto zapłaci za pizzę?
To była jego pizza.
A kto, za, a kto zapłaci za pizzę?
Mm. No on!
Płać!
A ile to to w ogóle kosztuje?
trzydzieści tysięcy!
<laughs> Nie...
Płać teraz albo do banku!
Au! <laughs> Dobrze, że byłam w pace.
Ach, no to idę. O, moje. Och, znowu muszę iść do tego doktora. Znowu muszę iść do tego doktora. Występowali.